Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejne opowiadanie Cytadela o zmroku z książki Grudziądz poczuj to. I znajdujemy się na cmentarzu garnizonowym. W zasadzie to należałoby to uściślić. To jest tak zwany stary cmentarz garnizonowy albo górny stary cmentarz garnizonowy. I najstarsza jego część znajduje się za moimi plecami oraz w tamtą stronę, gdzie usypany jest w tej chwili kopiec. W rzeczywistości tam kiedyś stała kaplica i wokół niej dokonano pierwszych pochówków w roku 1807. I całe opowiadanie dotyczy właśnie tego tutaj obszaru. Rozgrywa się generalnie na samym dziedzińcu Cytadeli, ale i tu, właśnie w tej najbliższej okolicy. Czyli nasz główny bohater wędruje sobie wzdłuż tego cmentarza, wzdłuż miejsca spoczynku prawie 800 żołnierzy pruskich, którzy zmarli w 1807 roku na Cytadeli Grudziądzkiej, a potem byli chowani tu także żołnierze, urzędnicy wojskowi, ich rodziny, głównie zamieszkujących właśnie obiekt za moimi plecami w tle, czyli Cytadelę Grudziądzką. Potem w roku 1920 powstał tak zwany Dolny Nowy Cmentarz Garnizonowy istniejący, natomiast w połowie XIX wieku zaczął funkcjonować jeszcze jeden cmentarz wojskowy i działał on praktycznie do początku lat 20. XX wieku. Potem został zniszczony, a w roku 1970 formalnie zamknięty i zlikwidowany. Znajdował się on przy ulicy Grunwaldzkiej. Wróćmy jednak może do tego opowiadania. To opowiadanie opiera się praktycznie na kilku elementach. Słowach, które dzisiaj praktycznie są martwe, czyli tak zwanych wzgórzach piaskowych, czy no, mamy tam wspomniane miejsce z różą w nazwie. Wszelkie tego typu miejsca były traktowane jako miejsca, nazwałbym to w ten sposób, schadzek. Czyli jeżeli stykamy się gdzieś w jakimś mieście z czymś, z ulicą, wzgórzem, tak dalej, i ma to określenie róże, berg i tak dalej, to znaczy, że tam właśnie odbywały się tego typu spotkania. Natomiast wracając do samego opowiadania i Cytadeli, jest tam także kilka słów, które zwrócono mi uwagę, że powinny być wytłumaczone. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj one już nie funkcjonują. Ja bym pozostawił i pozostawiłem tak to w tej książce. To są pewnego rodzaju sformułowania, które są interesujące, historyczne, jeżeli chodzi o kwestie językowe i warto chyba, aby one pozostały.
Proszę zwrócić uwagę, jak Państwo będą na tym cmentarzu. Jest to jeden z bardziej interesujących obiektów tego typu w naszym regionie. I niestety no, cały czas jest niszczony, cały czas pojawiają się tutaj próby dewastacji nagrobków, a szkoda, a szkoda. Warto tutaj, zwłaszcza przynajmniej tego 1 listopada pojawić się, zapalić jakiś znicz, może ktoś od czasu do czasu posprząta, bo takie osoby są. Przyjeżdżają tutaj i sprzątają na własny koszt, poświęcając własny czas, więc warto, żeby nas się zebrało tutaj więcej i może doprowadzimy ten cmentarz do o wiele lepszego stanu niż jest w tej chwili. Dziękuję.